Witajcie serdecznie. Dzisiaj akurat jest odcinek Słowami Pawła tylko. Zadacie pytanie czemu? No w ogóle co się dzieje, że w poniedziałek była niebieska siekierka, w środę był post zamiast horroru historycznego, a jutro prawdopodobnie nie będzie grubego żółtego psa. Otóż nic się nie dzieje, to wszystko było zaplanowane. I to tak zaplanowane, że no musieliśmy jakoś zacząć ten kanał i postanowiliśmy, że wymyślimy tematy na te poszczególne dwa miesiące. Do dwa miesiące już minęły. I to jest horror historyczny, to krzesło. Tak więc mieliśmy tematy na dwa, dwa miesiące i tych tematów jest na kolejne miesiące. Już nie powiem, co wymyślił sam Michał, ale chcieliśmy zobaczyć, co, jak to w ogóle będzie wszystko. I to jest akurat trzydziesty filmik, nie licząc tego shorta, to jest trzydziesty filmik, który podsumowuje, innymi słowy, pierwszy sezon naszych wyjeżdżaczy. Bardzo dziękujemy naprawdę wszystkim, którzy nas słuchają, którzy subskrybują ostatnio i którzy komentują. Jak najbardziej o to właśnie chodzi, żebyśmy się wymieniali poglądami. Jednak każdy z nas ma prywatne życie, prywatne sprawy zawodowe, nie tylko, rodzinę i nie tylko. I czasami jest problem, żebyśmy się spotkali i mogli nagrać dane audycje. Więc od teraz audycje będą się pojawiały, tylko że albo w poniedziałek, albo w piątek mogą być pod rząd dwa horrory historyczne, a czasami może być niebieska siekierka, ta audycja lub, o i teraz jest bardzo ważne, w najbliższy weekend pojawi się nowa audycja z Justyną, która już się pojawiła w, w promocyjnym filmiku, więc zachęcam do obejrzenia. I będzie to audycja Kosmiczne Porady. Nie pytajcie o nic więcej, sami zobaczycie, obejrzycie i tyle. W ogóle kanał Wyjeżdżaczy jest skupiony na, tak planowaliśmy, na podcastach, czyli na dźwięku i na animacjach, na tym, żebyśmy mogli słyszeć różne audycje, jadąc gdzieś samochodem i nie musieć oglądać, ale czasami też miksujemy różne rzeczy, dodajemy tam filmy do różnych animacji w horrorze historycznym czy Grubym Żółtym Psie. I jest też ta audycja moja, gdzie jest tylko mm, wideo z dźwiękiem. Więc mamy trochę miks, każdy coś znajdzie dla siebie na pewno. I w końcu doszliśmy do tego, że mamy te zaplanowane pięć audycji, bo na początku zrobiliśmy te pierwsze trzy, teraz właśnie dorzucamy kosmiczne porady i Słowami Pawła tylko. Więc to tak woli wstępu, a o czym będę ja mówił, to już jest tajemnica.
I co będzie u mnie? No, na pewno trochę inaczej niż w innych audycjach. Może nie aż tak będę skupiał się na jakichś tam analizach różnych rzeczy, które mnie otaczają, ale chciałbym też troszkę powiedzieć swoimi oczami to, co mnie dotyka, żyjąc na emigracji, ale przede wszystkim chciałbym się skupić na tym, jak wygląda relacja pomiędzy organizacjami pozarządowymi a konsulatem czy ambasadą. Dlaczego my jako organizacje coś robimy dla Polonii, a czasami w ogóle nic nie robimy? Czemu nie ma tego, nie ma tamtego? Dlaczego tak jest? Dobra, to tyle może na początek i, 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 i naprawdę zachęcam tutaj w imieniu moim i całej ekipy, abyście komentowali, dawali swoje spostrzeżenia i żeby ten kanał się jakoś fajnie tak rozwinął. Więc no, to tyle może na początek. A ja zajmę się może tym cudownym siedziskiem. Hej!